Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Zel han i to jest nowa seria z Hearthstone'a. Trochę muzykę przyciszę. Tak będzie dobrze. No, no i tak, nie jestem ogólnie w tą grę zbyt dobry, ale popykać lubię, że tak powiem, e, mam tylko y, jedną agresywną talię, no i mój ranking to jest siedemnasty. No, no, no jestem za głupi na tą grę po prostu, no i dlatego jestem taki słaby. I to jest właśnie seria polegająca na tym, y, że wyjdę do legendy. Kiedyś. Dobra, wyszukuję nam pierwszego przeciwnika. Zobaczymy, na kogo będziemy grać. Ale ja tego kurwa nie lubię.
Gul'dan kontra Jaina!
To ma takie A O E w chuj, że ja pierdolę, nie?
Prosisz się o lanie.
Moja dusza będzie moja!
I mam polską wersję językową, bo w angielskiego nie ogarniam, która karta co robi. Dobra. Ja zaczynam. Nie zrobię nic, bo ten skurwysyn wtedy nie da tego bonusa, to się wtedy nie opłaca go wrzucać. No też nic nie zrobię. No to
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Gotowe.
weźmiemy sobie tego nożownika. On jest zajebisty. O, z katapulty, bo jak y, wezmę jakąś kartę, to zadaje jeden damage. Bardzo dobra w early. Tylko on mi to pewno rozpierdoli tym.
A, o nie.
No trudno. Karta za kartę, nie jest najgorzej. Mm. Zagram kartę.
Czemu mnie Gotowe.
Tak zagram. On ma te A O E, takie motherfucker A O E, to będzie trochę przejebanie. Więc nie mogę się za bardzo wysypać. I tak się wysypię, znając siebie, nie? No dawaj.
To tylko ja i pan Kąsacz.
No okej, okej, okej. Tak. Aha, dobra. Co ja mogę teraz zrobić? Tego nie użyję, bo boję się po prostu, że mi to, ale to... Zaryzykuję. Ja pierdolę, nie? Ja zawsze mam takie, takie szczęście do jego.
Jak
I atakuję. Nie, bo nie chciałem potem jakbym używał tamtego, to on odrzuca dwie karty, jak się go wz- wzywa. A jego się wzywa na, najczęściej wtedy, kiedy się w ogóle ten nie ma kart w ręce, no i musiałem się pozbyć. Myślałem, że jakiś słaby to. Tutaj sobie dobiera karty. Się blokuje, tak. Z jednej strony się, żebym się nie wysypał, tak, ale z drugiej zrobię tak. Wezmę tego, tego jeszcze jednego wezmę.
Luzik, już się zatopiła.
Jak rozkażesz.
A tak został wpierdol za dwa. Nie, nie, nie ogarniam w ogóle tej karty. Yy, ten, tą, co teraz wezwał tych dwóch tante, taunterów. Taunterów, taunterów. Mm, mm. Chuj, o. Przecież dwóch stronników w ogóle nie mają ataku. O, i znowu to wezwał. To mu tak naprawdę go tylko opóźnia, moim zdaniem, bez sensu. Mhm. Spoko. No, to mam tą kartę. No teraz się muszę wysypać, że tak powiem. Znaczy, pasowałoby mi się wysypać.
Czy to naprawdę konieczne?
Już bym zrobił błąd, bo jestem taki głupi.
Jak rozkażesz.
Zrobię tak. Teraz tak, tego mi zniszczy na pewno w tej.
I ty to nazywasz bronią?
Zrobię tak i zrobię tak.
Czy to naprawdę konieczne?
Jak nie wezmę żadnego tauntera, ale mi nic nie zniszczy, to w następnej turze go rozwalę, tak mi się wydaje. No na pewno. No co może teraz wezwać? To A O E, to co mnie strasznie zaboli, bo to miał tylko... W sumie tylko mi dwa zabije, to git. Ale z pasywki mi dojebie któregoś. Tego mi dojebie z pasywki na pewno, no. Teraz mu zostało cztery many. O! pięć, to bym tak miał. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, na tych. trzynaście, siedemnaście.
Tak sobie myślę.
Wyliczone, kurwa.
Umieścić to jabłko na swojej głowie.
Chodź tu i walcz, robaku! Dobre zagranie. Jak rozkażesz.
Kurwa, jak ja żem to policzył?
No teraz widzisz, że nie umiem matematyki, nie? Ja pierdolę.
Gotowe.
Ale jak to policzyłem, to ja nie wiem, nie? Pewno policzyłem tego. Hmm. O. O kurwa. No ale niestety.
Tym razem ci się udało.
No jak widać, skillsy nie są e, jakieś dobre, dlatego gram zo, bo do tego skilla nie potrzeba. No gramy jeszcze jedną. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Będę grał tak, że będę grał po dwie gry w odcinku. No chyba, że będą jakieś krótkie, to trzy, nie?
Gul'dan kontra Gul'dan!
Gul'dan. No to już jest problem, bo jak on, on będzie miał zo, to wiadomo, że mnie rozpierdoli, nie?
Twoja dusza będzie moja! Twoja dusza będzie cierpieć!
O. Mam drugą turę. Wywalamy trójki na zo, to, to trzecia tura, to o, o. No to... Ale nożownik bardzo fajny. On zagra to za jeden, no to ma zo.
Luzik, już się za to biorę.
Będzie mnie wkurwiał, no. Więc tak. Trzeba teraz użyć mózgu. Wezmę tego, to mi go zniszczy tamtym. Kurwa, nie chcę tego. Idzie mi stąd.
Luzik, już się za to biorę.
On też jest zo. Po tej karcie widać, jak już ktoś jest zo, to już widać w chuj. No dawaj, dawaj.
Przynieś mi stal.
No losowy przez swojego prezydenta ataku. Dobre, dobre. Dobre, powiem, powiem, powiem szczerze, dobre.
Umieść to jabłko na swojej głowie. Czy to naprawdę konieczne?
Zagram tak, tu mi zajebie jeden. O, czy użyć tego, czy nie? Użyję.
Parszywie.
Muszę się na niego jak najbardziej wysypać. Ale równocześnie się pod, pozbyć jeszcze tego gówna, co boostuje mój plus jeden do ataku. Strasznie to jest mocne. Losowo przez mnóstwo plus jeden do ataku. Czemu ja tego w talii nie mam? A nie, bo ja mam tamte gówna znowu. Ale tamte też są dobre. Zaraz wam pokażę. Murloki mieszane z zo? Się kurwa pobustował.
To są murloki mieszane z tak mi się wydaje.
A, o nie.
Tak mi się wydaje. To tak, tego wezwę. Wezwę tego.
Gotowe.
Dostanę teraz po mordzie w chuj, ale... Otrzymam plus jeden do ataku za każdym razem, gdy zostanie przyzwany murlok. Nie fajnie.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Nożownika to, to tego, tej karty nie chcę. Tej karty nie chcę. Moja tura. No dobra, to gram. I co ja mogę zrobić teraz? Mądrego oczywiście. Ja zawsze mądre rzeczy robię. Czyli tak. To jest podstawa. Tak. To jest też podstawa.
Luzik, już się za to biorę.
Teraz tak. Ten po jeden bije, a ten będzie miał jeden. Nożownika bardziej nie lubię. Po prostu nie cierpię go. Koniec tury. Nie dobieram karty, bo będę chciał jak najszybciej zagrać to. I nawet nie wiem, czy teraz tego nie wezmę. Nie, bo stracę dwie karty, to jest bez sensu. No, harasuj się i dawaj. Dawaj te murloki. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa. No kurwa, trzeba było odstawić tego murloka. No ale jak już się jest idiotą, no to. Ale spokojnie, my się nie poddajemy. To na pewno.
Naprawdę muszę?
Dobra. Mm. Tutaj dwa ataku w tej turze. To będzie miał pięć.
Chodź tu i walcz, robaku!
Dobra, podbicie Worf.
Ugh, czy to naprawdę konieczne?
Jeb. Jebnę go. Tylko on mi teraz trzy. Trzy może mieć tego. To jeszcze pięć. Osiem. I może mieć jeszcze tamtą kartę. Ale nie, nie może ich wezwać. Dobra.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Nożownik nie fajny, nie lubię. Nie lubię tego gówna. Kolejny mur. Eee. Jezu, serio, poważnie? O kurwa. To chyba G G, tak mi się wydaje. Musiałem go skończyć w tej turze, nie?
Kto śmie mnie przyzywać?
Hmm. On daje... Kurwa, rozjebał mnie.
Kurwa. Cztery. O.
Tyle możliwości.
Co to dla mnie?
Nie mogę nic zrobić, nie?
Co to dla mnie?
Dobra.
Dobre zagranie.
Gotowe.
No tak mówiłem, no mistrzem w tej, w tą grę nie jestem, ale pierwszy raz tego, tego deka widzę.
Dobre zagranie.
Pierwszy raz. Dobry dek. Nie fajnie, <laughs> nie fajnie, nie lubimy czegoś takiego, znaczy ja nie lubię. Mówi się to. Dobra, to jest taki krótki, informacyjny odcinek. Jeżeli chcecie więcej, to dajcie łapkę w górę, wtedy będę wiedział, że wam się podoba i będę więcej nagrywał. Także, no następny odcinek będzie jak najszybciej, to zależy ile będzie wyświetleń i łapek. Także trzymajcie się, cześć.